W takich warunkach się jeździ. W takich. Tyle sprzętu.
Cześć! Dziś zabieram Was ze sobą na plan filmu, który realizowaliśmy dla firmy Plum, polskiego producenta technologii smart do zarządzania energią. Pokażemy Wam kulisy planu filmowego, jak w praktyce powstają takie produkcje filmowe. Zapraszamy. Będzie sporo pracy z kamerą, bieganie z gimbalem, trochę drona, no i oczywiście dużo dobrej energii od naszej ekipy.
W powietrzu. Ale to jest ten, ale to jest kadr po prostu jak wiesz, jak z klipu hip-hopowego.
Scenariusz do tego filmu powstawał przez około miesiąc, a sama koncepcja była efektem licznych spotkań i wymiany maili. Na samym początku musieliśmy dobrze zrozumieć, czym dokładnie zajmuje się Plum, jakie są ich cele, by następnie przełożyć to na wizualny język filmu.
On, on mi daje siłę, nie?
Finalnie opracowaliśmy scenariusz, w którym główny bohater, Michał, który jest też prezesem firmy, oprowadza nas po niej, tłumaczy, czym się zajmuje, wskazuje ich podejście do tworzenia i co wyróżnia ich na tle konkurencji. A to wszystko w możliwie prosty i zrozumiały sposób.
Jak będzie akcja, to wy zapinacie pasy. Dobra?
Proszę się nie śmiać, to nie ja dbam o statywy w tej firmie. Zazwyczaj są dwie końcówki, nie?
No.
Tu jest jedna.
Ale co się stało, a nie, nie jak kabel wygląda.
Ja nic nie wiem. Ja zobaczyłem, to już odpadała.
Look at this marvel of technology, such precision, workmanship, and such functionality.
Ale przechodząc już do realizacji, pierwsze ujęcie filmu zostało nakręcone w gabinecie Michała. By odpowiednio przygotować przestrzeń, dodaliśmy kilka elementów dekoracyjnych, takich jak kwiatek czy antyrama. Kilka produktów PLUM'a, bez obudowy, stało się świetnym rekwizytem, który dobrze pasował do całej sceny. Po doborze stylizacji dla naszego aktora rozpoczęliśmy nagranie.
What exactly makes our devices so special?
Kilka prób i mamy to.
Look at this marvel of technology, such precision, workmanship, work, then workmanship mi tak nie pasuje. Our R and D department is made up of more than one hundred developers.
W tej konkretnej scenie Michał opowiada o swoim zespole R and D, który liczy ponad sto osób, oraz o tym, jak cały proces koncepcyjny produktów odbywa się w firmie. Zauważyłem, że pokoje programistów mają podobny układ, dlatego zdecydowałem się nagrać tą scenę w kilku pomieszczeniach, dbając o podobną kompozycję kadru, by podkreślić liczebność zespołu. Ta sekwencja na montażu ułożyła się w tak zwany match cut, czyli serię ujęć po sobie, które wyglądają w sposób zbliżony do siebie.
Tu Everything takes place entirely in our headquarters.
Zajmuję się tak naprawdę w sumie refaktoryzacją kodu. Łatwiej się odnaleźć w tym wszystkim.
Jestem Q A-em, próbuję ten program zepsuć.
Przeprowadziliśmy spontaniczne rozmowy z pracownikami. Celowo nie informowałem ich wcześniej o tym, że planuję to zrobić, by uzyskać od nich jak najbardziej autentyczne i nieprzygotowane wcześniej odpowiedzi. Krótko opowiedzieli oni o swoich rolach w firmie i właśnie tą naturalność wypowiedzi udało się nam uzyskać.
Thanks to this, we continuously optimize our processes, going faster from concept to prototype and finally, market implementation.
W kolejnej scenie Michał wyjaśnia, jak konkretne rozwiązania wspierają rozwój firmy. Tutaj stanęliśmy przed dylematem, które z ujęć wybrać. Ostatecznie postawiliśmy na bardziej wyważoną wersję, bo też nie chcieliśmy, by ten cały film wizerunkowy stał się groteską.
Właśnie teraz będę uzupełniała brakujące elementy, które będą szły zaraz w kolejnej produkcji.
Teraz znajdujemy się w parku maszyn. By dodać dynamiki i pokazać przestronność, zdecydowaliśmy się na ujęcia w ruchu. Z racji tego, że nie było tam dużo miejsca, a chcieliśmy mieć jednocześnie dobre światło i dobry dźwięk, wyglądało to tak jak na zamieszczonym obrazku. Na szczęście udało się nam zatrzymać na chwilę produkcję, co umożliwiło nam uzyskanie dobrego dźwięku.
These are the laboratories where we test how our products react to any type of disruptions, assuring you that our product will be reliable wherever in the world it
Kolejna scena to laboratorium. I po raz kolejny bardzo się przydały tutaj nasze światła, ponieważ dzięki nim uzyskaliśmy atmosferę takiego tajemniczego pomieszczenia, które skrywa w sobie dużo tajemnic.
Our intelligent controllers can quickly and precisely measure the flow.
Zależało nam na tym, by w możliwie wielu miejscach podświadomie zakomunikować, że to ludzie tworzą PLUM'a. W kolejnej scenie zaangażowaliśmy kolejnych członków zespołu, którzy naturalnie dołożyli od siebie część kwestii Michała.
Controllers should be simple and intuitive. And ours are.
Moim zdaniem wyszło to zdecydowanie w dobrym tonie, ale też chętnie poznam wasze zdanie w komentarzach.
We give you our full service support. Guys, let's go, come on! This support includes installation, configuration, training and technical advice. Everyone here? Okay, let's go!
W przedostatniej scenie skupiliśmy się na pokazaniu zaangażowania firmy w serwis posprzedażowy i szybką reakcję na potrzeby klientów. Kluczem do sceny było tutaj zsynchronizowanie działań serwisantów, którzy wsiadają do auta, oraz dynamiczne ruszenie z miejsca.
Kurwa, panie.
So when you ask me, Michael, what does Plum actually do? I'll tell you. We develop electronics for data and energy management to increase our customers' savings.
Pomimo tego, że ta scena znajduje się na końcu filmu, tak naprawdę została nagrana na samym początku. Widzimy w niej już nieco zmęczonego Michała, bo to przecież koniec filmu, który prezentuje ich motto, a one doskonale podsumowuje całą produkcję. Oczywiście dzięki światłu zrobiliśmy tutaj inny klimat, tak by widz odczuł zmianę czasu na przestrzeni pierwszej i ostatniej sceny.
So when you ask me, Michael, what does Plum actually do? So when you ask me, Michael, what does
Dzięki tym starannie zaplanowanym zabiegom, film pomimo trzech minut długości utrzymuje uwagę widza. Choć temat jest techniczny, udało się w niego wpleść momenty, które sprawiają, że film jest przystępny i daje widzowi miejsce na uśmiech. Link do końcowej produkcji znajdziecie pod filmem. Ja osobiście chętnie poznam wasze zdanie na jego temat, czy byście coś może dodali, zmienili, a może właśnie wszystko jest super. Tyle na dzisiaj, cześć!